Z tej strony hubi games.pl. Nagrywam vlog z roweru. Przepraszam was, ale nagrywam. <laughs> Dobra, jedziemy. Po tym. Bo ja tylko taki krótki filmik nagram, no nie było, ponieważ jest zimno. Jest bardzo zimno. To nie mogę tak bardzo długo jeździć. Dlatego jedziemy się przejechać. Chciałem wam opowiedzieć, że nie polecam kijków do selfie. Dziadostwo na dziadostwo. No dziadostwo, po prostu dziadostwo. Dobra, nieważne. Pojadę sobie. Dobra, weszło mi siódemka. O, weszło. Przepraszam, to jest mój kijek do selfie, który zawodzi. Jest dziadostwem. Bardzo dziadostwem. To jest głupi pies. Tam. Spadaj, dziadu. Chciałam wam powiedzieć, że kupiłem sobie petardy, może będzie filmik z Sylwestra, nie wiem, jeszcze pomyślę. Co ja wam tu poopowiadać? Nagram jeszcze może serię dzisiaj z Need for Speeda, może nie obiecuję. Chciałbym, żeby było pod tym filmem dużo łapek w górę, bo ogólnie mam bardzo mało. W końcu mnie Mr. Fat nie subskrybuje, bo nienawidzę tego człowieka. Nie liczy się dla mnie zerem i głupy jest jak but. Kurde. Kurde. Pojedziemy sobie jeszcze ulicą może. Pojedziemy sobie, nie? To jest mój dom tam żółty. Dobra, nieważne. Ogólnie chciałam wam powiedzieć, że jeszcze... O, jest tam mój pies. Pies tam sobie idzie. Suczka, przepraszam. Suczka. Nie pies, suczka. Lila, idź stąd, bo cię zabiję po prostu. Rowerem w ciebie wjadę.
Pojedziemy sobie do lasu może jeszcze. Ale wątpię, żebyśmy jeszcze byli w lesie. No. I ogólnie chciałem wam poopowiadać. Będziemy w ogóle grać. Kurde. Need for Speeda zrobię chyba serię. Chyba, nie wiem. Dokładnie. Czekajcie. Telefon. Znaczy nie mój telefon, tylko ten głupi kijek do selfie. Zawodzi. Zgówniany gówno. O. Dobra. Jeszcze pojadę dzisiaj sobie. Przejdziemy się w tamtą stronę. Pojedziemy ulicą. Ponieważ... No, bo chciałam przyjechać ulicą. Przepraszam. Zmieniłem przerzutkę właśnie. Przepraszam. Znowu. Przepraszam znów. Podjedziemy. Idziemy ulicą. Po złej stronie. A se wrzucimy czwórkę. Dobry. Mojego kolegi Patryka. Pozdrawiam, to mama jechała. Znaczy szła, Boże, jechała. Szła. Ach, i pojedziemy. Idziemy 15 na godzinę. 16, 17, 20, 21, 22, 23, 23 na godzinę.
Ach. Mój rekord to jest, czekajcie, na najwyższych przerzutkach 56 na godzinę. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. Piszcie w komentarzach. Jest 11:11. Wbijajcie na mojego Facebooka Hubert Lesiak z taką mapką motorem. Każdego przyjmuję, więc jest bardzo fajnie. Bardzo zimno jest. To bardzo zimno. A ja rękawiczek nie wziąłem. A to chyba już będę kończył ten odcinek. Złom przywieźli, balangują. <laughs> Złomiorze. No. No to tak. Więc pojedziemy sobie szybciutko tędy. Więc tutaj chyba zakończymy, nie wiem. O tak, tutaj. Więc dziękuję za oglądanie. Myślę, że wam się podobało. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę i jakiś miły komentarz. Pa!